Witam wszystkich bardzo serdecznie, dziś pokażę Wam, jak zrobić mocnego frontala. Na początku standardowo zaczniemy sobie od wejścia na free play i w tym momencie musicie wiedzieć, że są dwa rodzaje front flipów. Pierwszy, po którym piłka poleci na backboard i drugi, po którym piłka poleci w światło bramki. Na początku bierzemy piłkę na dach i zaczynamy z nią jechać z umiarkowaną bądź też troszkę szybszą prędkością. Następnie podskakujemy i obracamy auto do maksymalnie 45 stopni w poziomie i wykonujemy takiego flika na wskroś, diagonal flika. I w tym miejscu omówimy kilka bardzo ważnych kwestii. Standardowo nie chcemy jechać za szybko, ponieważ piłka nam spadnie i oczywiście kompletnie na nic nie wyjdzie. Analogicznie nie chcemy jechać za wolno, ponieważ gdy zrobimy naszego front flipa, to ta piłka nie będzie leciała z jakąś niesamowitą prędkością przed nas, tylko tak naprawdę podbije się leciutko do góry, no i nic nam kompletnie z tego nie wyjdzie. Kolejnym bardzo istotnym elementem jest to, w jakim miejscu piłka jest ułożona na naszym aucie. Chcemy, aby piłka była ułożona na aucie tak, żeby ta biała obwódka nie przekraczała tylniego koła. Ponieważ gdy piłka będzie nieco dalej, to w najczęstszych przypadkach po prostu podskoczymy i piłka zostanie za nami, bądź też tak samo jak w punkcie wcześniejszym, gdzie jechaliśmy za wolno z piłką, podbijemy ją i kompletnie nic się nie stanie. Przejdźmy do następnego kroku, czyli po co tak naprawdę obracamy się o kilkadziesiąt stopni w powietrzu. Dzięki temu obrotowi podczas robienia flipa przedłużamy tak jakby swoje auto, dzięki czemu piłka jest dłużej na aucie podczas wykonywania flika, dzięki czemu leci wyżej i mocniej. Chcemy zrobić z naszego auta taką swoistą armatę i chcemy, aby flik kończył się na lewej bądź prawej części tylnej krawędzi auta. No to jak w takim razie strzelić światło bramki? Podczas dryblowania piłki na dachu musimy mieć ją nieco bardziej z przodu. Dzięki temu manewrowi podczas robienia flika nasza piłka nie poleci do góry, lecz będziemy ją bardziej pchać do przodu z jeszcze większą siłą. Jeżeli podczas dryblowania zauważycie, że piłka zaczyna Wam spadać do przodu, to jest to naturalna kolej rzeczy, ponieważ piłka znajduje się na przedniej części auta, więc jest to naturalne zjawisko, po prostu przybustujcie i oddajcie strzał. Pamiętajcie również, że w tym fliku nie jest najważniejsza siła, lecz precyzja. Na chwilę obecną wydaje mi się, że jest to najszybszy sposób na to, aby podczas dryblowania oddać strzał, który leci pod poprzeczkę i leci mniej więcej z prędkością 90 km na godzinę, a to w zupełności wystarczy, żeby zdezorientować przeciwnika i strzelić mu bramkę. Jeżeli nie będzie Wam wychodzić raz, drugi, trzeci, piąty czy dziesiąty, to nie załamujcie się, bo jest to wbrew pozorom ciężka mechanika i kilka dni bądź tygodni trzeba poświęcić, żeby taką mechanikę wymasterować. Dzięki za oglądanie do końca. Mam nadzieję, że jasno i klarownie wyjaśniłem wszystkie aspekty w tym fliku, ponieważ jest on niesamowity i jak możecie zobaczyć po moich poprzednich odcinkach, czy to na jedynkach, na dwójkach, czy też nawet na trójkach go wykonuję i jest po prostu bardzo użyteczny. Zapraszam Was również na mojego Twitcha, bruz777, bo tam streamuję co praktycznie drugi dzień i na moje inne odcinki, czy też poradniki, ponieważ w nich jest też bardzo dużo wiedzy, którą możecie zgłębić. A tymczasem trzymajcie się cieplutko. Cześć!